Tym świadectwem podzielił się z nami pan Jan. Nie zwykłem się dużo modlić, zaledwie dwa razy w ciągu dnia. W niedzielę poszedłem z dwójką dzieci do kościoła, bo najstarsze z nich poprosiło o to moją żonę i mnie. Pobraliśmy się w Urzędzie Stanu Cywilnego i dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzięliśmy ślub w obrządku katolickim. Nasz syn został członkiem wspólnoty Zwiastun Ewangelii i codziennie modlił się za nas, abyśmy wzięli ślub. Ostatnio byłem w rozpaczy z powodu zbyt dużej ilości pracy i poczucia, że nie warto. Pewnej nocy, we śnie, zobaczyłem naszą Matkę Maryję, zstępującą nad ciemną chatą, w której przebywałem wśród innych zdesperowanych ludzi. I z otwartymi ramionami zbliżyła się do mnie i wyciągnęła mnie z ciemności i postawiła miękko na spokojnym i jasnym miejscu. Słyszałem delikatny głos, który mówił mi, żebym się nie martwił, że wszystko będzie dobrze, że jestem teraz bezpieczny. Pokój, który czułem, był nie do opisania i nadal go czuję, gdy tylko przypomnę sobie, jak wyciągnęła mnie z tej ciemności. To było tydzień przed trzynastego maja. Tego dnia poszedłem do domu, gdzie mój syn przebywał ze wspólnotą religijną i ksiądz wyjaśnił mi tę tajemnicę. Powiedział mi, że wielu ludzi modli się przez wiele lat, a nie dotyka ich ta boska łaska, by choć przez chwilę zobaczyć Matkę Bożą, choćby we śnie. W ostatnią niedzielę byłem w kościele, prosząc ponownie o spokój ducha, ponieważ moje sprawy zawodowe są coraz trudniejsze. I kiedy patrzyłem na obraz cudownej dziewicy, poczułem, jakby kropla chłodnej wody lub czubek świeżego palca dotknął mojej głowy tuż nad czołem. I znowu poczułem przesłanie naszej matki, która mówiła mi, żebym się nie martwił, że zawsze była przy mnie. Nie martw się, oto jestem. Wiem, że Jezus i nasza Matka Najświętsza swoim uzdrawiającym wzrokiem patrzą na mnie i moją rodzinę. Odmawiajcie codziennie różaniec, bo to bardzo ważne. Przecież o to właśnie prosi nas Maryja w swoich objawieniach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, nasza kochana mama. Amen. Dziękujemy, Panie Janie, za te wspaniałe świadectwo. Z Panem Bogiem.